Przyszła do mnie paczka z Temu, a w niej zdalnie sterowane auto. Auto przychodzi praktycznie gotowe do jazdy, wystarczy, że przykręcimy spoiler, który mamy w zestawie, załadujemy baterię do pilota, podłączymy baterię w aucie, która w moim przypadku przyszła nawet naładowana, no i mamy jeszcze dodatkowe kółka, które możemy zamontować z tyłu tego auta, no bo on ma niemało mocy i jak damy full gaz, potrafi wywrócić się na dach. Lecę teraz testować w terenie to cudo. Osobiście to jestem po prostu w szoku, jak ta zabawka sobie radzi, bo to sprzęt za naprawdę nieduże pieniądze, a zabawa jest przednia, wykonanie naprawdę niezłe i co najlepsze, mocy w ogóle mu nie brakuje. Dobrze tym sprzętem będą bawić się dorośli, jak i dzieci, z tego względu tu na pilocie mamy możliwość regulacji prędkości, a de facto mocy tego sprzętu, więc tak naprawdę dorośli mogą jeździć na fullu, a żeby nikomu się krzywda nie stała, to przy dzieciach możemy skręcić na minimum i też się będą dobrze bawić. A autko w dobrej cenie znajdziecie w aplikacji, wpisując mój unikalny kod dwr3283.